Witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, udało mi się, zdobyłem Supermana. I ogólnie dzisiaj go przetestujemy, jak on tutaj wygląda i tak w ogóle. I po kilku dniach go zdobyłem, tylko że mi po prostu nie chciało się i dzisiaj tak się zabrałem do tego. Myślę, że możemy go tutaj do ulubionych na razie. Weźmy sobie tutaj jego wszystko. Czekajcie, on miał kilof? Czy on ma w ogóle kilof? A ma ten, dobra. A to ja wezmę jego sobie kilof z tej pierwszej wersji. <clears throat> Bo trochę tych rzeczy mam. Sobie czekajcie. Nie, nie mogę niestety, kurde. No dobra, weźmy sobie to i możemy startować gierkę. Myślę, że będzie spoko, więc let's go. No dobra, widzowie. Czekajcie chwileczkę. Dobra. Ej, spoko jest on. Tylko ten kilof jego stary, z tego jego starej wersji jest dosyć duży. No, ale jest spoko. Mi się podoba skinek. Ogólnie ten mecz nie będzie długo trwał, dlatego że już jest, kiedy ten nagrałem, jest północ. Już prawie pierwsza, jest bez 36, więc tylko szybko tak dla was to nagram. I sobie potem pójdziemy. O kurde! Ej! Yo! Co jest? Ej, to on tak lata, on tak spada? Jak fajnie! Ej, dobra, ten skin jest zbyt dopisny. Że on tak ma taki efekt spadania. Gdzie ja chcę sprawdzić dwie rzeczy. Najpierw pójdziemy sobie tutaj, bo chciałbym glutka wziąć. Supermana. Druga rzecz to będzie zaraz tutaj, chcę zobaczyć, czy rzeczywiście działa to tak ten tutaj na tej utopii, bo tak, jeszcze tak nie testowałem. Od już 3 tygodnie prawie jest. Aha, dobra, nie ma tu glutka nigdzie Supermana. Dobra, weźmy też na szybko bronię, w razie czego, żeby kogoś wyeliminować, to jest to samo. Ej, naprawdę spoko jest ten skinek. Mi się on podoba.
O kurde, dobra, to tak działa. O kurde, ja nie mogę. Jak to wywala? No dobra, widzowie. Czekajcie. Tylko, żeby nie było, że ja wychodzę, widzowie. Ja nigdzie nie wychodzę, ja tylko ginę z wysokości. O dobra, po prostu. O nie, jestem noobem. A. O no, la policja. O nie. O nie, widzowie, pokonał mnie bot. Jak mi przykro. No dobra, widzowie, to tyle z tego odcinka. My się widzimy jutro, ponieważ jest daily, wpadajcie na drugi i na trzeci kanał. Jutro będzie też fajny odcinek związany z Supermanem, więc czekajcie.